Dobry, witam. Rozmawiam ze Świadkiem Jehowy, tak?
Tak.
No bo właśnie mam tu Biblię przed sobą, Pismo Święte i rozważamy Słowo Boże i właśnie, że jest tyle religii, tyle wyznań jest. No i gdzie jest ta najlepsze te wyznanie, ta religia, gdzie można by właśnie Bogu oddawać cześć i chwałę? Czy trzeba być właśnie jakiejś organizacji, czy nie trzeba być, żeby właśnie Boga czcić prawdziwego?
Wie pani co, no to na pewno jest ciekawy temat do dyskusji, rozmowy.
Nie cykaj, nie cykaj, nie cykaj, bo to jeszcze gorzej będzie.
A mam przyjemność, tak się wyrażę.
Urszula jestem.
A, pani Urszula, a skąd pani jest? Przepraszam, że tak dopytam tylko.
Ze Śląska.
No bo powiem szczerze, że teraz jestem w pracy i za bardzo nie mam jak się teraz w taką dyskusję <laughs> wdać.
No rozumiem.
No ale no, myślę, że będziemy mogli porozmawiać, jeżeli oczywiście będzie pani zainteresowana, to
No jasne.
dobrze?
Mhm. No to kiedy tam pasuje?
No ja bym proponował, żeby się może jutro dzwonić, bo dzisiaj to jeszcze będę dość sporo tak czasu w pracy i późno wrócę do domu, więc
Mhm, jasne, jasne, że tak. Mhm.
dobrze?
Mhm, dobrze, to jutro o której?
No tak myślę koło 16, dobrze?
Dobrze, dobrze, jutro o 16 się dzwonimy, no i porozmawiamy na te sprawy duchowe.
No dobrze, jasne.
Fajnie, no to dzięki, miłej pracy, no do usłyszenia.
Dziękuję również. Dziękuję. Do usłyszenia.
Także jutro o 16 będzie studium ze Świadkiem Jehowy, który zapiera się Chrystusa, bo jeśli służy Jehowie z Ameryki, tak samo jak katolicy służą papieżom, biskupom, tak, z Watykanowi, to jest to samo. No, człowiek człowiekowi mówi, jaki Bóg jest. Jak wszyscy są grzesznikami, brak chwały Bożej, bo wszyscy zgrzeszyli. Wszyscy to wszyscy. Rzymian 5:12, w Adamie mamy wszyscy grzech i śmierć. No i później jak ktoś umrze fizycznie, zapłatą za grzech jest śmierć. No ale później będzie zmartwychwstanie, tak, bo dwa zmartwychwstania są, ale teraz jest pierwsze zmartwychwstanie, które właśnie Urszulka głosi, ja i Zbyszek, i teraz świadkowie mają te przebudźcie się, ale oni śpią zakłamane i religii Świadków Jehowy, a dzieje apostolskie w ich srebrzance jest napisane, świadkami Chrystusa mamy być. Chrystus posyła, tknął ducha na swoich uczniów apostołów. Apostoł Paweł prześladował uczniów nie świadków Jehowy, tylko uczniów apostołów Chrystusa. Dzieje apostolskie 9 rozdział od 5 do 20. I teraz tutaj mamy żniwo.
Świadkowie się od baranka plecami odwrócili, idą do swojego raju, a Chrystus raj, sprawiedliwy, prawdziwy raj Chrystus tworzy tutaj w tych prawdziwych uczniach.
Oni tu mają raj, nie? Na tych salach.
A oni tu mają raj, czyli prostytutki duchowe tu są.
Tu mają swój raj.
Mają Jehowę, obgadywanie wszystkich religii, że tylko oni głoszą w 140, 239 krajach. Zborów Chrystusowych nie założyli, no bo apostoł Paweł zakładał i służył Chrystusowi, Dzieje apostolskie 9 rozdział 5 do 20, a świadkowie no stoją na stojakach. Firma Jehowa jest reklamowana, odejmują Chrystusowi wszystkie tytuły, zrobili z niego anioła. No oni są córą tego Watykanu, tego wszetecznicy, tej duchowej, co też ma krew na rękach i Chrystus wybiera przed założeniem świata apostoła Pawła jako ostatniego wybrał, apostoł Piotr nie nawracał apostoła Pawła. To w Galacjan napisane, że apostoł Paweł zganił Piotra za obłudne życie tam, współżycie obyczajów. No i tutaj Chrystus daje nam przykazania, które nie są uciążliwe do serc, Hebrajczyków 8, od 8 do 12, żeby mieć w sercach, bo kiedyś na kamiennych tablicach. No i litera prawa zabija. Chrystus czeka na żonę, bo nad każdym mężczyzną nie jest Jehowa, tylko Chrystus. 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3. Raj będzie na ziemi, jak sami sobie zrobimy, nie będziemy kłamać, bo kłamstwo to największe morderstwo. Adam w raju skłamał, szatan skłamał Adam, Ewę i Adama i ich uśmiercił. I teraz każdy, kto kłamie w imię rzekomo Boga prawdziwego, a tym Bogiem prawdziwym jest tylko Chrystus Król Izraela, co wjechał na osiołku jako Syn Boży, jako Król Izraela, no to oni go zamordowali przez ręce Rzymian. A my mieliśmy z Urszulką, że wzywali, jak była pamiątka śmierci Pana Jezusa, bo oni śmierć głoszą, nie głoszą przymierza, które Chrystus zawarł z apostołami znamy. Wezwali Straż Miejską i 100 złotych mandat. Tak samo jak faryzeusze przez ręce Rzymian uśmiercili, to nas uśmiercają, czyli Rzymian 8:36, każdego dnia nas zabijają, czyli mordują, jak owce na rzeź mają. Także raj im przejdzie koło nosa, tak świadkom Jehowy jako król Izraela wjechał na osiołku. Jeśli nie przyjmą Chrystusa 100%, bo jak ktoś pójdzie za mną, to zginie, jak ktoś pójdzie za Chrystusem, tym prawdziwym, co Maria go urodziła w Betlejem. No i Chrystus odkupił te błogosławieństwa, co Adam i Ewa stracili. No i teraz wężem jest właśnie kanał łączności z Ameryki Jehowa. To jest Jehowa, Lucyfer, niszczyciel. Objawienie 9 rozdział od 6 do 21. Taki będzie koniec. No i objawienie 19 rozdział. Chrystus jedzie na białym koniu. Król nad królami, bez pana diabła od podatków, bo zamordowali króla, a czczą pana, czyli Cezara ze świata, pana.
No i ptaki będą jeść, jeśli ktoś nie schowa się w prawdzie, w miłości, w naśladowaniu baranka, bo dzisiaj arką jest Chrystus jako baranek, Zbawicielem świata. A Mateusz 24 rozdział, mamy się wystrzegać tych faryzeuszy i fałszywych nauczycieli, bo Chrystus w prawdzie Jego jest, nas rodzi. Gdy zechciał, 18, gdy zechciał, zrodził nas przez słowo prawdy, abyśmy byli niejako pierwszym zarodkiem Jego stworzeń. Chrystus stworzy w nas ducha prawdy, którego Adam stracił. Dlatego zbawienie jest w Słowie Bożym i od poznania prawdziwego zależy życie wieczne, a nie od poznania Biblii, tak to świadkowie mówią. Tak. I Rzymian, list do Rzymian 11. O, 11, tu jest zbawienie. I z pogan musi teraz pogan do czasu 25. A żebyście nie mieli zbytnio, zbytnio wysokiego sobie mniemania, chcę wam, bracia, odsłonić tą tajemnicę wiary, dolary, wiadomo o co chodzi, Kościół katolicki, zatwardziałość przyszła na część Izraela, na część nie Żydów, tylko Izrael prawdziwy, aż do czasu, gdy poganie, Mateusz 6, 32, ja jestem z pogan i ja jestem wszczepiony w czystego Izraela, co był apostoł Piotr, Paweł, Jakub. I w ten sposób aż poganie w pełni wejdą. Czyli objawienie 7 rozdział od 1 do 4. Kompletowane jest teraz nowe miasto Jeruzalem, które wstąpiło na ziemię. I w ten sposób będzie zbawiony cały Izrael, jak napisano. Przyjdzie z Syjonu wybawiciel, odwróci bezbożność od Jakuba. I pierwsza Mojżesza 35:10, Jakub będziesz miał na imię Izrael. Czyli prawdziwy Izraelita ma miłość w sercu i prawdę w mózgu. Drugi Koryntian, czwarty rozdział, najbardziej zaślepił szatan świadków Jehowy, ale niech będą aniołami. Mateusz 24, 31, Mateusz 10, 8, skrzeszam, objawienie 20, 20 rozdział, 6 werset, skrzeszamy świadków Jehowy pierwszym zmartwychwstaniem jako synów marnotrawnych, bo oni są w kłamstwie Jehowy, ale Chrystus ich wyzwoli, jak uwierzą w Chrystusa za Ojca, Króla, Nauczyciela i Zbawiciela, bo tylko w imieniu Chrystusa jest zbawienie. Dzieje apostolskie, 4 rozdział, od 4 do 12. 8.